Cześć, witajcie serdecznie w nowym filmie na kanale Lakierowniczka. Dziś mam dla Was test nowej marki Melody of Beauty i jest to firma nowa nie tylko u mnie na kanale, ale również na rynku. Pojawi się dopiero w nowościach października, na które zapraszam Was już za tydzień. Melody of Beauty jest firmą nową, więc zrobimy sobie dzisiaj taki krótki test, pierwsze wrażenie i zaaplikujemy sobie te produkty na dłonie. Ale najpierw zaczniemy od tych podstawowych informacji, takiego pierwszego wrażenia, które na pewno Was zaciekawi. Dostępność produktów. Markę Melody of Beauty możecie kupić na Allegro oraz na Amazonie. Oczywiście na dole w opisie zostawiam Wam link, żebyście mogły przyjrzeć się pełnej ofercie produktowej. Drugi aspekt, który zawsze bardzo nas interesuje, to oczywiście cena. Jedno pakowanie lakieru hybrydowego, kolorowego kosztuje dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt za pojemność siedem mililitrów, co daje nam w przeliczeniu na jeden mililitr cenę około trzy dwadzieścia siedem i jest to cena taka poniżej średniej rynkowej, jeżeli chodzi o produkty hybrydowe. Jeżeli chodzi o pozostałe preparaty pomocnicze, czyli te primery, cuticle removery, za chwilę zresztą je wszystkie Wam pokażę. Ich ceny są nieco niższe, kosztują tam około piętnaście złotych, czternaście. Natomiast topy czy bazy budujące chociażby kosztują dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt, więc jest to cena zbliżona do ceny lakierów hybrydowych. Skupmy się teraz na wizualnym aspekcie, czyli na opakowaniach produktów. I możecie tutaj zauważyć, że kolorystyka jest w całości związana z kolorem białym i złotym. Biały to podstawa, czyli okrągłe opakowanie, okrągła buteleczka naszego lakieru w kolorze białym. Złoty to dodatki i w kolorze złotym mamy tu chociażby nakrętki, również okrągłe, ale również elementy zdobiennicze, czyli chociażby tutaj logo marki, czyli klucz wiolinowy w złotym kolorze, czy gdzieś pojedyncze napisy, więc w całości kolor biały i kolor złoty. Kolejny ważny aspekt to jest oznaczenie produktów, czyli oznaczenie kolorów i tego, co mamy wewnątrz. I tutaj wezmę dla przykładu najpierw chociażby bazę budującą, bo jak sobie zwrócicie uwagę, ona pod logo tutaj na dole ma napisane, jaki produkt znajduje się wewnątrz, czyli mamy tutaj akurat Build Base B B, czyli w kolorze nudziakowym. Natomiast jeżeli chodzi o wszystkie kolory, i tu chwycę kilka, żeby Wam od razu na pierwszy rzut oka pokazały się różnice, mamy trzy formy oznaczenia tego, jaki kolor znajduje się wewnątrz. I jak sobie zobaczycie w tej chwili, mamy tutaj pod logo na dole nazwę koloru, więc sama nazwa kreuje nam to, jaki kolor znajduje się w środku. Po drugie, ta nazwa jest napisana tym samym kolorem, który znajduje się wewnątrz, czyli tutaj na ostatnim mamy czerwonym kolorem napis Shot of Love i jest to kolor właśnie czerwony.
I trzecie miejsce oznaczenia, ramka, która obiega tutaj nam logo dookoła, również jest w kolorze tym, co zawartość. Więc z daleka na pierwszy rzut oka jesteście w stanie poznać, jaki kolor znajduje się wewnątrz. Pędzelek. Pędzelek jest też ważnym aspektem i jest on delikatnie zaokrąglony, ale to najlepiej będziecie widzieć już za moment. Tak samo dwa ważne aspekty, czyli dostępna gama kolorystyczna. Ona jest bardzo szeroka, nie jestem w stanie Wam wszystkich kolorów pokazać, mogę Wam przybliżyć część z nich. I jest to aspekt, który pokazuję również na Instagramie. Zapisane Insta Stories o nazwie Melody of Beauty. Tam dodaję Wam malowanie wzorników krok po kroku, żebyście widziały i jak się pracuje lakierem, i jakie ma krycie, jaką konsystencję. Wszystko to możecie sobie ocenić. Ale co najważniejsze, parametr, który na pewno Was zainteresuje, czyli trwałość lakierów Melody of Beauty. I ją cały czas będziemy testować. A jak możecie zobaczyć efekty? Są dwie drogi. Pierwsza to jest właśnie to Insta Stories o nazwie Melody of Beauty i tam będę dodawać Wam zdjęcia stylizacji, które wracają. Wracają po dwóch, wracają po trzech tygodniach i widzicie sobie, jak zachowują się produkty, jak zachowuje się top, jak kolor, czy się ściera, czy się zmienia. Wszystkie te aspekty możecie sobie tam zaobserwować. Zapisuję te stories również w tak, takiej mojej zakładce Metamorfozy i tam pojawiają się stylizacje właśnie przed i po, po upływie dłuższego czasu, więc do tych dwóch elementów serdecznie Was zapraszam, bo tam będziemy pokazywać kolory i będziemy pokazywać produkty, ale przede wszystkim ich trwałość. No dobra, mamy już wszystkie podstawowe parametry, które na pierwszy rzut oka nam się gdzieś pojawiają omówione, oprócz dostępnych produktów. Oczywiście oprócz lakierów hybrydowych mamy taką szeroką gamę produktów, ale najlepiej zaprezentuję Wam ja, obracając kamerkę, żebyście doskonale widziały to wszystko, co ja mam przed sobą na stole. Płyn, czyli hybrid remover do usuwania lakieru hybrydowego oraz cleaner do odtłuszczania płytki paznokcia oraz lepkiej warstwy. Preparaty. Mamy tutaj primer bezkwasowy, odżywkę. Tutaj mamy cuticle remover do zmiękczania skórek oraz dwie oliwki, brzoskwiniowa oraz mango. Jak widzicie, cuticle remover oraz oliwki mają formę wygodnej pipetki. Produkty, bez których stylizacji nie wykonamy, czyli bazy i topy. Zaczynając od tej strony, tu mamy bazę proteinową. Jest to klasyczna baza przezroczysta. Następnie są trzy bazy budujące. Stąd w nazwie znajdziecie napis Build Base. Natomiast podniżej zobaczycie Clear, Strito oraz B B, czyli trzy dostępne kolory. Są to bazy troszkę gęstsze od tej bazy klasycznej proteinowej. Transparentna Strito w odcieniu różu, którą za moment zobaczycie, oraz B B, czyli lekki nudziak. No i dwa topy, klasyczny top No Wipe oraz top w wersji matowej.
I kolory lakierów hybrydowych. Możecie sobie tutaj zobaczyć część z nich, przyjrzeć się też dokładniej tym opisom, o którym Wam wspominałam, czyli nazwa koloru, które jest w kolorze tego, co mamy wewnątrz i dookoła ramka, dookoła logo. Możecie sobie na szybko zobaczyć tutaj część z kolorów dostępnych w ofercie marki Melody of Beauty. Oczywiście to nie jest wszystko, ale już kilka kolorków będziecie znały. Jeżeli chcecie więcej, to zapraszam Was oczywiście na Instagram Lakierowniczka w tą zapisaną relację. No a za chwilę aplikujemy trzy z nich na dłoni, na paznokciach. Paznokcie mam już przygotowane do stylizacji. Użyłam sobie Cuticle Removera, żeby pozbyć się skórek. Odtłuściłam cleanerem płytkę paznokcia i możemy przejść do aplikacji bazy. Wybrałam sobie Build Base Strito. To jest baza w kolorze chłodnego różu. Ona nam delikatnie podkręci krycie kolorów, które zaraz użyjemy, a że one są wszystkie w różowych tonach, to myślę, że wybór tej właśnie bazy był idealny. Aplikuję sobie jedną cienką warstwę bazy na wszystkie paznokcie. Pamiętajcie o tym, że jeżeli używacie bazy coverowej, czyli takiej, która posiada w sobie pigment, kolor, to wcześniej należy użyć warstwy bazy transparentnej, przezroczystej. Możecie z niej zrobić oczywiście sobie wcierkę. Ja z racji tego, że bazę już mam tutaj wtartą, bo paznokcie są przedłużone, to nie musiałam używać już bazy pod spód, mogę od razu przejść do używania bazy coverowej. Jak widzicie, ta baza ma tylko delikatnie różowe tony, delikatnie różowe zabarwienie, bardzo ładnie, naturalnie będzie wyglądać na płytce paznokcia i fajnie sprawdzi się też do wszystkich stylizacji typu French. Bardzo naturalne, ale delikatnie zaróżowione tło nam stworzy. Aplikujemy sobie tą bazę na wszystkie paznokcie i utwardzamy w lampie. Tak wyglądają dwie warstwy utwardzone bazy i możemy przejść do kolorów. Jak widziałyście, z kolorami nie jest taki łatwy wybór, bo jest dużo przepięknych, dostępnych kolorów. Zdecydowałam się ostatecznie na kolor Real Ballerina i to jest kolor jasno-różowy, taki rozbielony, pudrowy róż. Do niego dołożyłam sobie piękny, pasujący kolor o nazwie Strawberry, taka truskaweczka, mieszanka koloru różowego i czerwonego w jednym, bardzo nieoczywisty kolor, który za moment zobaczycie, że przepięknie kryje. No i coś, co mnie bardzo zachwyciło i jestem pewna, że będę często korzystać, czyli Rainbow. Kolor transparentny z dużą ilością drobinek opalizujących na różne kolory. Pomieszamy sobie te trzy właśnie produkty na naszej dłoni. Jaśniejszy róż trafi na dwa paznokcie. Paznokieć wskazujący oraz paznokieć mały. Oczywiście to jest idealny moment, żebyście śledziły sobie, jak wygląda pędzelek, jak wygląda konsystencja, jak się pracuje tymi lakierami, jakie mają krycie. To są wszystko elementy, które idealnie możecie w tej chwili śledzić i ocenić samodzielnie. Oczywiście będziemy aplikować wszystkie te kolory w dwóch warstwach, ale tak wygląda pierwsza z nich.
Pozostałe paznokcie dostaną kolorek truskawkowy. No on jest przepiękny, bardzo mi się podoba. Gdzie jak wiecie, ja nie jestem jakąś ogromną fanką koloru różowego, fioletowego. To jakoś nie są za bardzo moje odcienie, natomiast bardzo lubię nietypowe połączenia. I gdy tutaj mamy kolor, który łączy w sobie fajnie róż i czerwień, no to już zaczyna się coś ciekawego dziać i coraz bardziej trafia to do mojego gustu i tutaj naprawdę kolor jest przepiękny. Poza tym patrząc też na to, co Wam się może podobać, no to takie odcienie najczęściej wybieracie. Przechodzimy do aplikacji drugiej warstwy koloru. Przy drugiej warstwie zawsze aplikuję sobie kolor najpierw na wszystkie paznokcie, a później w pogotowiu trzymam cieniutki pędzelek, którym podjeżdżam sobie gdzieś pod same skórki, żeby pozbyć się wszystkich, nawet najmniejszych niedociągnięć stylizacji. Aplikuję sobie oczywiście i ten jaśniejszy kolor różowy, i ten przepiękny truskawkowy kolor w dwóch warstwach. I druga warstwa koloru tego truskawkowego strawberry również ląduje na paznokciach i wkładamy po pomalowaniu, po domalowaniu drugiej warstwy, wkładamy oczywiście paznokcie do lampy. Dwie warstwy pięknych kolorów zaaplikowane. Teraz czas wszystko ożywić drobinkami. Ten kolor rainbow ma ogromny plus, dlatego że przez to, że drobinki są opalizujące, pasuje dokładnie do każdego koloru bazowego. Możecie go aplikować na kolory ciepłe, na kolory chłodne, na jasne, na ciemne. Pasuje do wszystkich kolorów. Mało tego, pasuje nam do dodatków w kolorze srebrnym i w kolorze złotym. Ja postanowiłam sobie zaaplikować go na i jasny kolor, i ciemny, żebyście sobie zobaczyły. Przyznam, że jestem fanką takich drobinek na kolorach jasnych, pastelowych, tak jak tutaj na tym kolorze różowym, jasnym. Zobaczcie, jak przepięknie one się wręcz bajkowo mienią. No ale tu macie fajny przykład na to, jak wyglądają one i na ciemnym, i na jasnym kolorze. To jest zwykły lakier hybrydowy, go również utwardzamy. Normalną długość sześćdziesiąt sekund ja sobie utwardzam w lampie i przejdziemy do aplikacji topów, bo go trzeba zabezpieczyć topem. Wydawałoby się, że to już jest totalnie koniec, ale na zakończenie mam dla Was jeszcze mały dodatek. Użyjemy sobie topu klasycznego no wipe'u błyszczącego oraz matowego, żebyście sobie też zobaczyły, jak różne efekty dają oraz jak wyglądają drobinki w topie matowym, bo to też jest fajny efekt. Klasyczny błyszczący top aplikuję sobie na paznokieć wskazujący, środkowy oraz kciuk. Natomiast te dwa paznokcie, czyli serdeczny i mały, pokryjemy topem matowym, żeby zobaczyć, jaki daje efekt. I na tym paznokciu środkowym mamy piękny malinowy kolor. Mamy nałożone drobinki z koloru rainbow oraz zobaczymy to całe w wersji matowej, więc myślę, że będzie to całkiem ciekawy paznokieć, pokazujący Wam bardzo dużo różnych cech produktów, które dzisiaj użyłyśmy.
No i teraz już tylko efekt końcowy. Zobaczcie sobie, jak wygląda to w tej chwili. A tak wygląda po wyjęciu z lampy, gdzie mamy już dwa paznokcie w wersji matowej. Zobaczcie sobie, użyłyśmy tylko trzech kolorów, a tak naprawdę każdy paznokieć wyszedł nam zupełnie inny, ale jednocześnie są idealnie do siebie skomponowane i spasowane kolorystycznie. Pozostaje nam położyć już tylko oliwkę i pokazać Wam efekt końcowy z bliska. Pierwsze wrażenie na temat nowej marki Melody of Beauty już Wam przedstawiłam. Teraz Wasza kolej, dajcie znać, co sądzicie o tej marce. Co Wam się spodobało? Czy może szata graficzna, czy dostępne produkty, może kolory? Jestem bardzo ciekawa, czy ta marka Was zainteresowała, zaintrygowała i macie ochotę również te produkty przetestować, czy może nie do końca i dlaczego. Czekam jak zawsze na Waszą opinię, na Wasze komentarze. Ja, jak wiecie, uwielbiam testować nowości i tę całą masę produktów, którą mam teraz przed sobą, na pewno będę całkiem mocno w najbliższym czasie testować i dzielić się z Wami efektami, ale jeżeli macie jakieś konkretne pomysły, konkretne pytania, to czekam na nie w komentarzach. Dziękuję Wam za obecność w dzisiejszym filmie i widzimy się już za tydzień w nowościach października. Do zobaczenia!